Siemanko, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu, w nagraniu, które mam nadzieję postaram się tutaj podsumować obie te prezentacje ładowarek. No bo chyba nie myśleliście, że Was zostawię bez podsumowania i co tak, dwa tylko odcinki? Aha, myśleliście. No dobra, trudno. W każdym bądź razie ja Wam jeszcze raz to wszystko postaram się podsumować, powiedzieć, jak to widzę ze swojej strony. Może mi się uda wymienić wszystkie wady, zalety poszczególnych ładowarek. Na początku chciałbym zaznaczyć, że nie wiem, te porównanie może być troszeczkę nierówne z racji tego, że opcja wyposażenia w jednej i w drugiej maszynie no różni się, także my braliśmy to porównanie pod względem takim naszym, tego co mamy fizycznie na podwórkach, to co pracuje. Bardziej zależało nam na pokazaniu takich praktycznie najlepszych walorów jednej i drugiej marki, czy to będzie Manitou MLT 635 czy JCB 531 Agri, dobrze mówię. Tak się powinno wymawiać. Także nie patrzcie tego z jakąś tam krytyczną opinią, że co wy tutaj mówicie, nie znacie się i w ogóle to nie ma rąk i nóg takie porównanie. Zrobiliśmy to po swojemu, tak jak my to widzimy, więc wydaje mi się, że każdy postara się tutaj znaleźć coś dla siebie. W każdym bądź razie nie będę teraz tutaj prezentował jeszcze raz tych filmików, co pokazuję, ponieważ z jednej i zaraz z drugiej strony wyświetlą się karty, także będziecie mogli sobie śmiało, ci, którzy jeszcze nie widzieli tych prezentacji, wejść w te karty, zobaczyć jak to wygląda, na spokojnie sobie jeszcze raz te filmiki przejrzeć i najwyżej wrócić do tego podsumowującego i zobaczyć jak to jest. W każdym bądź razie, czy jedna, czy druga ładowarka przepracowała w jednym i w drugim gospodarstwie już no, niespełna rok, no tam brakuje miesiąca w jednym przypadku, czy tam kilkunastu dni. W każdym razie to jest nieistotne. Jeżeli chodzi o Manitou, Manitou jest w naszym gospodarstwie i ona na dzień dzisiejszy ma przepracowane 700 godzin, także mamy doświadczenie 700 godzin pracy w tej ładowarce. Natomiast druga ładowarka JCB u Michała przepracowała <laughs> już, słuchajcie, 2044 godziny chyba, no chyba dobrze mówię, ale coś w tych granicach. Także różnica jest 1400 godzin pracy, ale to ja myślę, że to nie powinniśmy brać jako, kurczę, że są to, nie wiem, bardziej żywotniejsze ładowarki. To bardziej zależy od struktury prac w poszczególnych gospodarstwach. U Michała tego bydła jest więcej, tam więc ta ładowarka naprawdę ma co robić. No u nas z racji tego, że ten inwentarz jest troszeczkę mniejszy, więc no, wynika samo z siebie, ale to w zasadzie myślę, że powinniśmy ten fakt też tak troszeczkę odstawić na bok. W każdym bądź razie obie ładowarki są, jak widzicie, nowe. Jesteśmy ich pierwszymi właścicielami i Wydaje mi się, że każdy z nas jest na swój sposób zadowolony z danej marki. Ja tu powiem szczerze, nie będę mówił, że jedna jest lepsza, druga jest gorsza, ponieważ uważam, że każda z tych ładowarek zasługuje na wielki plus. Nasze gospodarstwo miało dylemat, czy wybrać Merlo, czy wybrać Manitou, czy wybrać nawet JCB. Ale powiem Wam szczerze, że Merlo jakoś tak, byliśmy już nawet przekonani, już chcieliśmy podpisywać umowę, jakąś tam zaliczkę robić, ale jakoś mimo wszystko bryła samej ładowarki, jeżeli byśmy mieli porównywać, już nie pamiętam konkretnie tego modelu, w każdym bądź razie ta ładowareczka wydawała się taka niziutka, malutka. Fakt faktem, no miała więcej opcji, natomiast jednak zostaliśmy przy wyborze między Manitką a JCB. No i tu generalnie w naszym przypadku przede wszystkim zawyżyła cena i chyba braliśmy też pod uwagę udźwig, czyli tutaj udźwig nas jednak skusił do tego, że my akurat wybraliśmy Manitou. Z kolei dla Michała JCB jest to takim utrzymaniem się też troszeczkę przy marce, ponieważ jest to już jego druga ładowarka. Pierwsza z ładowarek, ten sam model, z tym samym silnikiem, przepracowała już 14 tysięcy godzin, słuchajcie, przez 10 lat. 14 tysięcy godzin, także wydaje mi się, że jak na ładowarkę teleskopową, no jest to dość spory wynik, także Michał tutaj bije rekordy i <laughs> naprawdę Michał wielki szacun, bo to jest nie pierwsza maszyna, która u Was tutaj robi naprawdę konkretne godziny w pracy. Natomiast wracając do ładowarek, słuchajcie, Manitou pracuje na silniku Deutz, więc nie ma swojego silnika, zapożyczają się gdzieś tam, po prostu odkupują, więc jeszcze swojego silnika nie skonstruowali. Natomiast JCB ma tą przewagę, że ma swój silnik stosowany już od wielu lat, mają to sprawdzone i myślę, że tutaj też duży plus dla ładowarki JCB, jeżeli chodzi o to. Z drugiej strony oba te silniki pracują mimo wszystko na AdBlue, czyli nie ma opcji takiej, że bez tego AdBlue się nie da jeździć. Choć też słyszałem pogłoski, że Manitka ma niby filtr cząstek stałych. Co prawda u nas zrobiła 700 godzin i szczerze Wam powiem, ani razu ten filtr się nie włączył. Może jest to błąd, może to jest jakaś moja niewiedza, może ten filtr jest i tak naprawdę on jeszcze nie miał okazji się włączyć. W każdym razie gdzieś tam z tyłu głowy mam tak, żeby on się jednak nie włączył, żeby tego filtra nie było, bo to wiadomo, im więcej jest rzeczy w takich silnikach, tym, że tak powiem, jest to gorzej. Natomiast w Manitou, tak jak widzieliście na porównaniu, ja to tak te porównanie postaram się szybko przelecieć, żeby Was nie zanudzić, bo już naprawdę te wszystkie informacje uzyskacie w tych filmach. Chłopaki się tu naprawdę bardzo postarali, jeżeli chodzi o swoje opinie. Także wielki plus tutaj dla nich, ale jeszcze raz tak wracając, silnik w Manitce ma 130 koni, w JCB 109, 110, no tam przyjmijmy, że jest to wartość 110, czyli różnica między silnikami jest 20 koni, ale czy to tak naprawdę ma znaczenie w jakimkolwiek użytkowaniu? Powiem Wam szczerze, że chyba nie. Ładowarka nie jest do ciągnięcia. Przede wszystkim liczy się tutaj udźwig, liczy się podnośnik, wysokość podnoszenia, więc to są te najbardziej takie najlepsze atuty, które powinny brać pod uwagę. Także jak bierzecie ładowarkę, myślę, że nie powinniście się sugerować mocą silnika, ale to jest tylko moja opinia. W każdym bądź razie jest 20-konna różnica między jednym a drugim silnikiem. Jak widzieliście na filmie, nie wiem, czy to kamera pokazała, JCB jest taką ładowarką troszeczkę bardziej masywniejszą. Ona jest rozbudowana, jest na pewno dłuższa od Manitki i to może jest też jej atut tego, że albo jest stabilniejsza, albo dlaczego jest dłuższa? Cały wysięgnik jest w ogóle wysunięty bardziej do tyłu. Manitka jest, tak jakby to można powiedzieć, zbita, taka napakowana, więc to też jej daje takie złudzenie, że jest, nie wiem, może krótsza. W każdym razie to też nie jest jakaś tam wielka różnica, żeby to w jakiś tam sposób pominąć. Z drugiej strony, więc teraz wracając jeszcze tak, JCB podnosi na 7 metrów w górę, ale jej udźwig kończy się na 3 tonach i to jest ta, no 3 tony 100, tak jak Michał mówił, więc to jest ta taka górna granica. Natomiast w Manitou mamy odwrotnie, podnosimy na 6 metrów do góry i mamy 3,5 tony w udźwigu, czyli jest te 400 kg różnicy między jednym. Powiem Wam szczerze, tutaj w tym wypadku 400 kg robi naprawdę wielką różnicę, bo czasami przyjdzie nawet wziąć 6 worków big bagów. Ja wiem, że to jest zabójstwo dla przedniej osi, znaczy przedniej, w sumie dla całej ładowarki, dla opon, ale no czasami jest taka potrzeba, że coś trzeba podnieść cięższego i nagle się to okazuje, że no co, jesteśmy z wielkim problemem. Ale z drugiej strony mamy tutaj w Manitce ten 6-metrowy wysięgnik, więc czasami tego metra ja już widzę po naszym gospodarstwie gdzieś brakuje, gdzieś tam popchnąć dalej ten obornik, włożyć balota bezpieczniej. Tak jak Michał mówi w swoim gospodarstwie, że czasami, że można śmiało ułożyć 6 warstw do góry i to generalnie wystarcza. No w zasadzie no balotów się tyle nie powinno układać, tak? No my tego nie układamy, Michał też tego nie praktykuje, ale nawet czasami gdzieś głupie gałęzie podciąć w polach, wiecie jak to czasami się odbywa, tego metra gdzieś tam brakuje, ale to mówię, to też jest tylko i wyłącznie moja opinia, musicie to sami ocenić. Jeżeli chodzi o takie wspólne cechy, a nie, no wrócę jeszcze do hydrauliki, bo myślę, że tu też jest dość istotna sprawa. W Manitou przepływ pompy mamy 150 litrów na minutę. W JCB tutaj Michał nie mówił, ale ja to znalazłem w prospekcie, było około 120 litrów, więc generalnie niby różnica nieduża, ale jednak w samym systemie podnoszenia ma to czasami wielkie znaczenie. Oczywiście w obu przypadkach jest to pompa o zmiennej wydajności, wielotłoczkowa, więc tutaj Obie ładowarki mają, że tak powiem, to samo. Druga sprawa, skrzynia biegów. Skrzynia biegów w Manitou jest sześciobiegowa. Oczywiście wrócę jeszcze, czy Manitou, czy JCB jest to Power Shift, natomiast w Manitou mamy 6 biegów z maksymalną prędkością 40 km na godzinę, a w JCB mamy tutaj czterobiegową skrzynię i tutaj jesteśmy w stanie rozwinąć z prędkość 30, no czasami Michał mówi, jak się dobrze uda, to 32 km <clears throat> na godzinę. Także jak ktoś robi długie trasy, gdzieś tam jakieś transporty, czy przemieszcza się między gospodarstwami, uważam, że warto pomyśleć o tej szybszej skrzyni, tym bardziej 6 przełożeń, a nie 4, więc to bardzo, bardzo, bardzo pomaga w pracy. Naprawdę, tu musicie też to wziąć pod uwagę. Z drugiej strony Manitou nie ma stabilizacji ramienia, czyli czy są dziury, czy nie, mamy cały czas sztywne te ramię i to też no, jest odczuwalne. Tu w JCB mamy dla porównania pływające ramię, więc jest to na tak zwanych bezpiecznikach. I z tego, co tutaj Michał mówi, że jakby teraz miał kupować trzecią ładowarkę, to na 100% właśnie z tym teleskopem amortyzowanym, bo mówi to w transporcie podczas jazdy się przydaje i faktycznie ma rację. Ja widzę po manitce, jak czasami gdzieś jedziemy po dziurach, choć może tego mocno nie czuć, ale no przydałoby się. Kolejna taka wspólna rzecz, która, znaczy kolejna, no pierwsza wspólna rzecz, która łączy obie ładowarki, <clears throat> to jest na pewno wyciągnięcie hydrauliki do tyłu, czyli całej sekcji dwóch, znaczy to jest jeden rozdzielacz, ale ma oczywiście dwa wyjścia. Czy to jest tak naprawdę potrzebne? Nie wiem, musicie też to ocenić pod swoim kątem, czy nie wiem, przyda Wam się to kiedyś do wywracania przyczepy, gdzieś coś podciągnąć, zawieźć, szybko podnieść, musicie to sami ocenić. Na pewno w naszym przypadku kiedyś to się przyda, natomiast teraz jeszcze tego nie używamy z racji tego, że olej hydrauliczny w Manitou jest zupełnie inny niż w John Deere. Nie chcemy tych olei na dzień dzisiejszy mieszać, ponieważ też jest troszeczkę inny skład i mogą gdzieś tutaj pompy troszeczkę ucierpieć. Mamy ciągniki, możemy nimi wywracać, więc Manitou tutaj nie jest potrzebna, chyba że naprawdę będzie kiedyś podbramkowa sytuacja, no to będzie trzeba po prostu tych rozdzielaczy użyć. <clears throat> Oba te rozdzielacze są sterowane z pozycji operatora, czyli tak jak chłopaki wspomnieli, można sobie przepływem oleju sterować na monitorze i praktycznie odłączamy przednią hydraulikę na podnośnik i to wszystko idzie nam na te tylne sekcje, więc myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Z drugiej strony Manitou nie ma tego stałego ciśnienia, czyli na przykład jak chcemy podłączyć jakąś zamiatarkę czy betoniarkę, no to nie mamy tak jak u Michała, który mówił właśnie, że ma tą funkcję stałego przepływu oleju. To jest też minus dla manitki w tym momencie. Nawet nie pamiętam, czy to było w jakiejś opcji, że mogliśmy to dobrać. Nie pamiętam. Być może tak mogło być i tylko, że ładowarka już była gotowa na placu i w zasadzie <clears throat> problem było, żeby tą dołożyć. W każdym bądź razie, jeżeli ktoś korzysta z takich maszyn jak jakiś mieszacz do paszy, czy jakieś tam betoniarki, innego typu urządzenia, które są napędzane silnikiem hydraulicznym, warto coś takiego mieć na uwadze, bo to się na pewno przyda i o tym musicie pamiętać. Kolejną rzeczą, tutaj też się spotkałem z komentarzami pod filmami, że po co te zabezpieczenie hydrauliczne, obie ładowarki to mają. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy my korzystamy też z tej przejściówki Euro, gdzie tam doczepiamy maszyny z John Deere'a, z Zetora, łyżki i tak dalej. Ale w momencie, kiedy byśmy wymienili osprzęt już typowo na Manitou, no to więc to zabezpieczenie hydrauliczne się przyda. Zresztą nawet odczepić łyżkę, podjechać pod paleciaka, to jest naprawdę chwila, moment i nie musimy gdzieś tam wychodzić, zmieniać tych wajch, więc to bardzo ułatwia sprawę. Zresztą no sami wiecie po sobie, że to jest coś takiego jest na pewno potrzebne, więc na to też zwróćcie uwagę, to nie są jakieś tam duże pieniądze, a warto coś takiego mieć nawet na przyszłość, bo mówię, nigdy nie wiadomo, do czego to się może po prostu przydać. Co więcej, no Manitou ma tą przewagę, że ma opatentowaną tą kratkę u góry na szybie, która generalnie nie przeszkadza w normalnym użytkowaniu. Ona jest po prostu tak dopasowana i z tego co wiem, jest to patent <laughs> tylko Manitou i nie chcą go nikomu sprzedać. W JCB jest już to troszeczkę inaczej rozwiązane. Moim zdaniem jest to gorsze, ale niech się wypowiedzą ci, którzy użytkują tego typu ładowarki, bo to jest naprawdę no ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o samą manitkę. Obie ładowarki pracują na tym samym ogumieniu, <clears throat> także tutaj kwestia ogumienia to też jest kwestia indywidualna. Czy sobie wybierzecie Aliansy, czy Michelinki, Trelleborgi, to już jest Wasza sprawa. W każdym bądź razie ja z tego miejsca Aliansy Wam na pewno odradzam, ponieważ pękają. W naszym przypadku pękają, jest już kilka pęknięć na oponach i to nie jest jakąś tam wywołane, że nie wiem, jeździliśmy po gruzie, kamieniach czy tak dalej. Jest to po prostu jakaś wada fabryczna i myślę, że producent powinien to ostro poprawić i tutaj bez żadnego gadania. Co więcej, no tak jak widzieliście, zaczepy z tyłu są na zwykłym bolcu, ale z drugiej strony ładowarka nie służy do ciągania, tylko ma inne przeznaczenie. Fakt faktem, że jak gdzieś jeździmy czasami po baloty czy cokolwiek, no to tą przyczepę warto jest po prostu podczepić i w tym momencie ją gdzieś przetransportować i to rozwiązuje w zupełności sprawę.
Z drugiej strony, co bym miał jeszcze Wam powiedzieć, patrzcie też na oświetlenie. Oświetlenie robocze jest bardzo ważne. Wiem chyba, że Michał też nie miał na teleskopie tej lampy, ale ona się bardzo przydaje. Jak gdzieś tam robicie w jakimś magazynie, ładujecie zboże czy baloty, cokolwiek, ta lampa na tym teleskopie jest naprawdę bardzo ważna. My jej nie mamy, żałujemy, być może sobie coś tam dołożymy, żeby się doświetlić. W każdym razie te dwa halogeny, które są na samej kabinie, dają radę, bo to są LEDy, ale myślę, że mogłoby to troszeczkę inaczej być rozwiązane. I też różnica, Michał już ma lampę wyprowadzoną typowo na zaczep, czyli nie oślepia w tym tylnym wstecznym lusterku. My tego z kolei nie mamy i jak już zapalimy sobie światła górne, halogenowe, to one centralnie walą w lusterko i niestety nie widzimy już tej możliwości cofnięcia do zaczepu, ale w sumie kto po nocy cofa gdzieś tam do przyczepy. <laughs> Znaczy już abstrahuję, bo można naprawdę no inne rzeczy też robić i czasami człowiek się po prostu niepotrzebnie denerwuje. Także co więcej, no na pewno jest ważna cena w takich ładowarkach i tutaj otwarcie będę Wam, no nie będę Wam ściemniał, Manitou wyszła nam praktycznie najtaniej spośród wszystkich ładowarek, które braliśmy pod uwagę. I po prostu, no jak w każdym gospodarstwie, cena gdzieś tam musi te pierwsze skrzypce zagrać, bo no czasami te 10-20 tysięcy robi różnicę, nawet w zwykłym spłacie kredytu, więc no też zważajcie, nas ta ładowarka wyniosła Manitou 200 chyba 80 tysięcy netto, z tego co kojarzę JCB przekraczało chyba 300 albo 296, coś takiego. To była taka różnica cenowa około 10 czy tam 20 tysięcy wtedy, jak pamiętam, jak żeśmy kupowali, więc to nam też mocno tutaj zagrało na wyborze. Także no też czasami nie ma co się pakować w jakieś koszty, ale z drugiej strony możecie mi zadać pytanie, pakujesz się w koszty, bo kupujesz John Deere, a mógłbyś sobie kupić, nie wiem, Case'a New Hollanda jest generalnie 100 tysięcy tańszy i co? I po co ci ten John Deere? No więc tutaj ta moja teza w ogóle się nie sprawdza, ponieważ John Deere mamy jakąś tą zaufanie do tej marki, u nas się sprawdza, jesteśmy z tego zadowoleni, więc generalnie jeżeli ktoś już tam użytkuje drugą JCB, czy Merlo, czy jakąkolwiek, no to na pewno kupi też drugą taką ładowarkę, jeżeli mu się wszystko w niej podoba. Także te nasze opinie, czy teraz jak Wam tutaj mówię, czy w filmie Michała, czy Łukasza, pamiętajcie, są to tylko nasze i tylko nasze indywidualne opinie, tak jak my to widzimy, więc nie musicie się nimi sugerować. Ja tym filmem, czyli tymi filmami chcę wyjść tak naprzeciw, bo jak myśmy szukali ładowarek, no to generalnie nigdzie nie było takiego otwartego filmu, który powie, słuchaj, to masz źle, to mi się nie podoba, to jest w ogóle do kitu, to trzeba zmienić i tak dalej, nie patrz na to. Więc tak zawsze człowiek błądzi i myśli, kurde, nie wiem, czy dobrze kupiłem, więc ja tym filmikiem chcę wam, tymi filmami w zasadzie, bo cały czas mówię filmikiem, bo teraz nagrywam, Ja tymi filmami chcę Wam troszeczkę pokazać, jak to wygląda z naszej strony użytkowania. Oczywiście dobierajcie sobie wyposażenie tak, jak Wam się różnie podoba. Jest to, myślę, że opcja najlepsza dla wszystkich. Każdy sobie tam dołoży to, co chce. Także no co, myślę, że Wam troszeczkę rozjaśniłem. Takie leciutkie podsumowanie, ponieważ nie chciałem tych dwóch filmów zostawić takich gołych, bez w ogóle niczego i co, zrobić porównania i co? Co nam potem? Bośmy posłuchali, ale no coś powiedz <laughs> chociaż na końcu, żebyśmy to wszystko zwieńczyli. Także ja tym odcinkiem dzisiaj zakończam akcję porównywawczą ładowarek. Być może porównamy jeszcze, nie wiem, jakieś ciągniki, może jakiegoś Maseja u Michała z naszym John Deere'em. No zobaczymy. To jeżeli te filmy się przyjmą, to na pewno coś takiego jeszcze zrobimy. Będziemy się starać to robić. Na pewno ja już mogę zapowiedzieć. Teraz będziemy porównywać dwa rozrzutniki Apollo i Piszona, także już Was zapraszam na kolejny odcinek, który się gdzieś tam pojawi niebawem. Dlatego obserwujcie kanał. Najlepiej jak go zasubskrybujecie, jeszcze lepiej jak dacie dzwoneczek u góry, to będziecie mieli wszystkie powiadomienia na CITO z mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli podoba Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę. To jest dla mnie takim plusikiem, że cieszy Was to, że ja te filmy robię. Dzięki za wszystkie komentarze. Oczywiście piszcie swoje opinie w komentarzach, co Wy sądzicie o filmach, co Wy sądzicie o tych ładowarkach. Ja, jak widzicie, staram się może nie na wszystkie, ale na większość komentarzy gdzieś tam odpowiadać. A jak się nazbiera kilka takich konkretnych pytań, to myślę, że zrobię jeszcze taki odcinek, że poodpowiadamy, może wspólnie z chłopakami jakiś odcinek, poodpowiadamy na konkretne pytania. Myślę, że taka forma też się przyjmie. Dobra, ja już kończę na dzisiaj, także do zobaczenia, trzymajcie się i hej!